Pośrodku jasnej planszy znajduje się tytuł serii Polskie innowacje – Krok w przyszłość. Powyżej napis Edycja 2019. Na kolejnej planszy jest tytuł filmu Autonomiczny wózek. Materiał opowiada o projekcie Autonomiczne wózki widłowe zrealizowanym przez łódzką firmę Inovatica. O przedsięwzięciu wspartym z Programu Regionalnego Województwa Łódzkiego opowiada Bogumił Zięba, prezes firmy Inovatica oraz Wojciech Młynarczyk, wspólnik. Na końcu filmu pojawia się plansza zawierająca logotypy Funduszy Europejskich, Rzeczypospolitej Polskiej oraz Unii Europejskiej, Europejskich Funduszy Strukturalnych i Inwestycyjnych. Poniżej jest informacja. Projekt współfinansowany z Funduszu Spójności Unii Europejskiej.
Realizujemy projekt autonomicznego wózka widłowego, który polega na tym, że tworzymy system informatyczny, który ma zadanie przejąć kontrolę nad wózkiem widłowym i wykonywać pracę, którą dotychczas wykonują operatorzy wózków widłowych. Czyli sterować wózkiem widłowym, poruszać nim i przemieszczać towary, produkty, palety w zakładach produkcyjnych czy jakichś składach, hurtowniach.
Podstawowym celem naszym jest prostota obsługi i chodzi nam o to, żeby taki wózek można było wprowadzić do zakładu przemysłowego i w ciągu maksymalnie jednej godziny nauczyć go, jakie operacje ma wykonywać. W przyszłości algorytmy sztucznej inteligencji pozwolą wózkowi samodzielnie uczyć się operacji, które ma wykonywać.
Skala inwestycji, która jest wymagana, żeby taką technologię stworzyć, jest ogromna i przewyższająca możliwości naszej firmy. Fundusze unijne jest to jeden ze sposobów bardzo korzystnych finansowania takich prac naukowo-badawczych.